Siemaneczko, z tej strony Mendi, a w dzisiejszym odcineczku, jak widzieliście na początku, tak, będziemy robili epickie momenty, ale to z waszą pomocą, bo to także wam zaoferuję wystąpienie waszego materiału w moim odcinku i wy, jeżeli wykonacie cokolwiek fajnego, możecie mi wysyłać. Wszystko było na pierwszej wstawce, którą widzieliście, ale też nie zapomnijcie o łapeczce, subiku i dzwoneczku. Pobijmy rekord łapek w tym odcinku, żeby się rozniósł i każdy wysłał swoje akcje i będziemy prowadzili, tak jak są akcje z G T A, będziemy prowadzili akcje z Robloxa, a może później przejdziemy do Minecrafta. Zobaczymy. Wszystko możecie mi wysyłać na maila, którego widzieliście, także będzie w opisie. Na, jeżeli teraz robicie coś epickiego, nie wiem, skaczecie z góry budynku, robicie przewrót, przeżywacie, możecie mi to wysłać na maila i ja to wstawię do odcineczka i będzie z waszym nickiem, kto mi wysłał. Może także być nawet nazwa twojego kanału i może to być mała promocja twojego kanału właśnie, więc jeżeli masz kanał Robloxowy i chciałbyś, żebym pomógł ci, żebyś znalazł się u mnie w opisie, to możesz próbować nagrywać kilka takich. Czym więcej nagrasz, tym więcej będzie ciebie. I może ludzie do ciebie wejdą, więc to jest też mała promocja dla youtuberów. A jeżeli nie jesteś youtuberem, a chciałbyś się po prostu pokazać, że zrobiłeś coś epickiego, także możesz wysłać na mój opis yy, jakąś super akcję z Jailbreaka, Mad City, z jakiejkolwiek innej gierki, która po prostu jest, jakieś te crashersy, coś, wszystko co tylko jest możliwe, nagracie, wysyłacie. A musimy pobić po prostu pod tym odcinkiem rekord lajków. Dlaczego? Żeby jak najwięcej akcji do mnie dotarło, bo jeżeli dotrze za mało akcji, no to niestety takich odcinków będzie mało.
Więc no, czym więcej akcji, tym więcej odcinków. Zobaczymy, ile będzie w ogóle odcinków w pierwszym dniu. Myślałem, że tu jest jakiś policjant. A ja wam pokażę w ogóle w sumie tak prosto, bez już tych akcji, gdzie te akcje były nagrywane i jakie możecie akcje jeszcze robić. Akcje były nagrywane tym samochodem. Pierwsza akcja była nagrywana. Yy, już wam pokażę w ogóle ten, jeżeli ktoś nie wie. Akcja była tu nagrywana. Był to prosty skok z tego miejsca. Znaczy, czy prosty? Nie jest to za tyle prosty, żeby to po prostu tak sobie powtórzyć. Ale jest to skok z tego miejsca do tej dziury. Możecie też to powtórzyć w lepszym stylu, bo także można się tu obrócić o trzysta sześćdziesiąt stopni i wlecieć tam. Był to skok z tego miejsca tam. Lecimy sobie do kolejnej miejscówki, gdzie była kolejna akcja. Yy, to tu bliziutko było. Ciekawe, czy to powtórzycie. Znaczy, czy nie powtórzycie, po prostu nagrajcie coś własnego, już nie powtarzajcie materiałów, które już były. Bo jeżeli to zrobicie, no to już to mam nagrane, więc raczej tego nie będę dawał. No nie udało mi się, wiedziałem. <laughs> Nie jest to na tyle łatwe, żeby to robić do cały czas. I kolejna akcja jest to akcja z donutem, zrobiony z tego miejsca, jak widzieliście dokładnie na nagraniu. Idealnie tu było i tu był skok i było wlecone tyłem. No, wlecieć tam jest bardzo ciężko. A jeszcze tyłem jest jeszcze ciężej, więc jeżeli wy na przykład, nie wiem, zrobicie jakiś obrót trzysta sześćdziesiąt, albo nieraz często auta się psują i auta się często nieraz psują i dzieje coś takiego, że jedziecie po prostu normalnie na drodze i obraca się trzysta sześćdziesiąt, jak nagracie to, wrzucicie mi na maila, od razu dajecie jakiś nick, możecie dać na przykład y, wasz kanał w opisie i jeżeli jesteście na przykład jakimiś youtuberami, to idealna promocja, żeby się pokazać, że coś takiego potraficie i na pewno ktoś zajrzy na was kan- wasz kanał. Ojejku, co tu się dzieje. Także ja wam pokażę w jailbreaku. W jailbreaku możecie najszybciej, w Mad City też najszybciej, bo są auta. Tam, gdzie są auta, zrobicie cokolwiek najszybciej, ale także możecie na przykład robić to w jakiś na przykład disaster, disaster survival. Na przykład macie jakąś katastrofę, a wy na przykład jesteście milimetr od meteorytu i przeżywacie. I od kolejny ten to macie. Kolejna akcja. Idealne stanięcie. To także takie rzeczy moglibyście nagrywać i pokazywać. To jest jedna z takich akcji i o, proszę zobaczcie, ja jadąc, nagrywając dla was odcinek, zrobiłem jedną akcję, więc to naprawdę nie jest ciężkie. Po prostu to się dzieje z przypadku. Często też na pewno mieliście z przypadku różne fajne akcje, więc po prostu tylko wystarczy yy, no, oglądać, robić, po prostu grać i nagrywać w tym czasie, jak gracie i nagrywacie. Bo te akcje przychodzą same. Same po prostu przychodzą te akcje.
Yy, to było tak. Te akcje przychodzą po prostu same i nawet nie wiecie kiedy, a zrobicie coś epickiego i tego nie nagracie. A fajnie by to było uwiecznić, więc możecie jeździć sobie z O B S-em, po prostu nagrywaniem, jakkolwiek chcecie sobie zobaczcie. Dobra. Tych poradników jest dużo. Dobra. Yy, no, popsułem. Chciałem sobie polecieć samochodem i popsułem. Yy, tu. Dobra, i... No. No i na przykład możecie robić coś takiego, jeżeli zrobicie jakąś fajną akcję z tym, też możecie pokazać. O. I na przykład macie wtedy auto. Tak. Znaczy, nie wiem, bardziej epickie akcje, takie akcja też. Nie wiem w sumie, jak wy tam będziecie o tym sądzili. Dobra. Spróbujemy zrobić jeszcze jakąś jedną epicką akcję. Dobra. Wow, jak się zatrzymałem nagle. Muszę jakąś epicką akcję zrobić. Nie wiem, co by tu na przykład zrobić takiego, żeby to było epickie. Nie, to naprawdę, naprawdę nie jest to nieraz łatwo wymyśleć, ale przychodzi samo z siebie. Jak widzieliście, stanąłem na... O, jakbyście jeszcze stanęli, na przykład zrobili coś takiego i stanęli równo na tym, też by było to epickie. Na przykład walnięcie w ścianę. A, tu to, na tym aucie to nie... O, co już by mogło się zaliczać? Zobaczymy. Jeżeli będzie mało akcji, to będę dawał też takie mniejsze akcje. Jeżeli będzie dużo akcji, to także możecie czekać na pociąg i na przykład zrobić jakiś, nie wiem, na przykład bierzecie, o, macie pociąg i na przykład robicie teraz tu wjazd. No, na przykład wjazd na niego. Zobaczymy, uda się coś pociągiem. No, najgorsze jest to, że z pociągiem, no ten. Yy, no trzeba to robić w miarę szybko i dobrze, bo on się pojawia co jakiś czas. No może ktoś robuxy będzie wydawał, ale nie sądzę, że będziecie wydawali robuxy. O. Na przykład wlatujecie tutaj autem tu, w tą szparę na przykład bokiem. Wszystko jest możliwe, wszystko co tylko wam się uda, wysyłajcie. Ja będę to sprawdzał i wtedy montował i dawał wasze kanały pro... O, tutaj, patrz. I na przykład jedziecie. A, nie udało mi się. <laughs> O! Już była mała epicka akcja, jakbyście to troszeczkę poprawili, doszlifowali, to jest. To nie, to by się na pewno nie udało. Nie, dobra, musimy czekać. Jedziemy. Jedziemy, jedziemy, zobaczymy. Nie, no tak, takie epickie akcje na pewno wysyłajcie, ja będę to sprawdzał. I pamiętajcie, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, bo to się na pewno przyda pod tym odcinkiem. A zrobiłem tylko cztery akcje, no trzy plus ta jedna dodatkowa, to takie bardziej też takie ciekawe, też możecie robić, jak znajdziecie jakiegoś buga, też może być. Jak macie jakiegoś buga, też możecie to wysyłać. Dlaczego? Ponieważ wszystko się przyda.
Kolejna epicka akcja. Kręcące się auto i proste akcje. Nie muszą być jakieś takie epickie mega, jak ja zrobiłem na odcineczku. Mogą być zwyczajne. Takie po prostu lepsze, co się nie zdarza na co dzień. Okej. Tu, tu, tu chyba zawsze duch siedział. Już, ale już nie siedzi. O nie, zabrali ducha. Zabrali ducha, czemu zabraliście stąd ducha? Siedział zawsze duch. Czy to na tym drugim? Nie, nie, to na tym siedział duch. Wow! Ej, nie wiedziałem, że to aż tu teleportuje. No dobra. No to, drodzy widzowie, ja naprawdę dziękuję za oglądanie. Pamiętajcie, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, podsyłajcie swoje akcje, bo to jest bardzo ważne, żeby zacząć tą serię, to musicie wy podsyłać, bo ja... To, to seria polega na to, że wy podsyłacie akcje, także ja coś nieraz robię i te akcje powstają. Więc pamiętajcie, musicie to wszystko podsyłać. Także jest napisane po angielsku, jeżeli ktoś z zagranicy także chciałby podesłać akcję, to podeślę. Więc także będziecie mogli widzieć akcje z zagranicy, ale w większości liczę na was Polacy, na was moi widzowie, polskich widzów, że to zrobią. Dobra, jeszcze jedziemy tu. Tyle. Dobra, to ja dziękuję wam za oglądanie. Na razie trzymajcie się. Pamiętajcie, podsyłajcie swoje akcje.